W ogóle jakie kolory, człowieku, jest normalnie jest apokalipsa, kurwa.
O ja pierdolę.
Pierwsza 45, o czwartej jakieś 3 mamy pociąg z Gołubia do Gdańska, potem z Gdańsk Szczecin, potem Szczecin Świnoujście i jedziemy przez całe polskie wybrzeże.
Jest grubo.
Jest pierwsza 42, za 2 godziny wstajemy, właśnie spakowaliśmy wszystkie rowery.
Looking out a dirty old window, down below the cars in the city go rushing by. I sit here alone and I wonder why. Friday night and everyone's moving. I can feel the heat, but it's soothing, heading down. I search for the beat in this dirty town. Downtown, the young ones are going. Downtown, the young ones are growing. We're the kids in America. We're the kids in America. Everybody live for the music around.
Bright lights and music gets faster. Look, boy, don't check on your watch, not another glance. I'm not leaving now, honey, not a chance. Hot shot, shot, give me no problems. Much later, baby, you'll be saying never mind. You know life is cruel, life is never kind. Hearts don't make a new story. Kind hearts don't grab any glory. We're the kids in America. We're the kids in America. Everybody lives for the music go round. Come closer, honey, that's better. Got to get a brand new experience, feeling right. Oh, don't try to stop, baby, hold me tight. Outside a new day is dawn. Outside suburbia is sprawling everywhere.
Ojejku, jak się wspaniale jedzie czymś takim. Uwielbiam.
New York to East California, there's a new one coming, I warn ya. We're the kids in America. We're the kids in America. Everybody lives for the music go round.
Obróćcie się, pomachajcie.
Ponad 160 km zrobione, drugi nocleg.
I
No trochę jest syfu.
Dominik, kiedyś to się skończy.
Bo przy normalnym pedałowaniu nie ugina się w ogóle,
Daj pół.
No właśnie, tak, bo tak.
dopiero przy drganiach działa. Czy 35 mm tego nie używa, bo głównie miał manetkę na kierownicy i po naciśnięciu większy zakres pracy.
A ma też blokadę, że można. A co to za system, że te.
Linka ona idzie, tu widać jest dziurka tam, czy niżej trochę, niżej, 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 na podsiodłówce.
A.
Niżej, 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 niżej. Podsiodłówka. Tu gdzie sztyca wchodzi, niżej, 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 niżej.
No, no, no.
Będzie... A kefirek wziąłeś?
Nie.
No tak, po co kefirek? Będziemy jeść suchy gruz. Ale dobrze, że Maciuś jest, bo by było...
Dobry, bo jakbyś był tylko ty na tym wyjeździe i ja, to bym już dawno ciebie ukatrupił podczas snu.
Dusiłbyś mnie podczas snu, bo jakbym nie spał, to byś się bał, co? Miałbyś utrudnione zadanie troszkę.
Wsadziłbym ci ten. Wsadziłbym ci patyk w szprychy, to bym sobie poradził jakoś. Podczas zjazdu.
Bym tylko przeżył, to bym cię dojechał.
No właśnie.
Musiałbyś mnie zabić od razu. Na twardo. O, a woda była odlana, czy nie?
Nie.
Nie. A czemu nie oddałeś sobie?
Jakie orzeszki? Mlekowce. A, no to okej.
Nie wiem.
No jak ja.
To nie klika.
No.
A kto najwięcej narzekał do tej pory na wyjeździe? Kto jest głównym podejrzanym?
Kto najwięcej ci pomagał?
Ty.
A może on nie jest przystosowany do tego, żeby napierdalać z takiej wysokości?
Fryc najwięcej narzeka, już wiem.
Pierdolną ciężar.
Sakwy ważą jakieś 94 kg. <laughs> Tyle co odcinające się tutaj jaja Dominika, który chce z nimi jechać na tą oto trytytkę.
Ale ładne krówki.
Tylko że to byk.
O!
Proszę pana, tu jest znak, że tu trzeba uwaga na krowy, mogłyby coś zrobić.
Jak pięknie! To jest ta knajpka, bardzo fajna. To jest łąka. Tu moje już rozłożone częściowo schronienie o rower, a tam spał Fryc. Uwaga, szlak bagienny. Niech bagna będą mokre. Och, kurwa, to już było bagno.
Nie, ale to jakby padało parę dni, o, to już gnój.
Achtung, Kluken!
No.
Nie dotykamy mojego roweru, bo jest na nim GoPro.
A, już się nogi zaczynają mi pocić.
Maciek, ty debilu, dobra, no zapomniałem o GoPro.
Ale dobrze upadło.
Możemy sobie poczytać kolejną karteczkę. Bobry, sojusznicy w ochronie torfowisk. To przez te małe chujki mamy tutaj taki stan szlaku, jaki mamy. Zgryzy i tamy świadczą o obecności bobrów. Same bobry niełatwo jest zobaczyć, gdyż są czujne i zazwyczaj mało aktywne w dzień. Bóbr to największy z gryzoni. Żywi się rozmaitym pokarmem roślinnym. Wcale nie tylko korą drzew. Jako zwierzęta związane z wodą, znane są z tamowania jej odpływu.
Chyba trzeba będzie przełknąć to i po prostu zamoczyć buty.
Nie ma tu kurwa suche. Dominik, ale
O, ale da się, da się, da się. Jak widać.
Już wszystko jedno.
Jazda, po prostu.
No, prawa noga jeszcze tego.
Elo, wyprzedzam cię.
Pozdro buty. No hej Aś, co tam? Jestem. Poszłaś do schroniska? Nie wiem, adoptuj.
Tak do takiej jezdnej drogi to jeszcze daleko?
Mówię serio.
कोई यहाँ आहा नाचे नाचे, कोई वहाँ आहा नाचे नाचे, सारे हंसी आहा नाचे नाचे, सारे जवां आहा नाचे नाचे।
औवा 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 औवा। कोई यहाँ नाचे नाचे, कोई वहाँ नाचे नाचे, सारे हंसी यहाँ नाचे नाचे, सारे जवां नाचे नाचे। औवा औवा तुमसे है तुमसे प्यार, औवा औवा मानो ना मेरे यार, औवा औवा तुमसे है तुमसे प्यार।
Podłączyć mnie?
Chwyć bardziej za sam dół, za samo to coś. O. Co za noc.
What a night. Dobra, wyłączaj.
<laughs> Połóż się w hamaku.
Nie, już mi się nie chce trzymać.
Pokaż palcem, na co się nie spierdoliłeś.
Upadłem jajami o tu, na mech.
I solve my problems and I see the light. We gotta.
Im bliżej końca wyjazdu, tym więcej rzeczy jest na trytytki, no.
No, no.
There ain't no danger we can go too far. We start believing now that we can be who we are. Grease is the word.
Dobrze, żeśmy się nie pierdolnęli.
No, ale mówiłem, że jadę.
Dobrze.
They think our love is just a growing pain. Why don't they understand? It's just a crying shame. Their lips are lying, only real is real. We stop the fight right now. We got to be what we feel. Grease is the word. It's got a groove, it's got a meaning. Grease is the time, is the place, is the motion. Grease is the way we are feeling. We take the pressure and we throw away. Conventionality belongs to yesterday.
There is a chance that we can make it so far. We start
Właśnie Maćkowi pękła guma po raz kolejny. Nie mamy więcej dentek do jego kół. Nie mamy... Czego my nie mamy? Nie mamy łatek.
Kleimy na gumę.
A dzisiaj przejechaliśmy
66,6. Którego dnia Wiktoria wpada?